Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Mariusz
I Grażyna nową wycieczkę na Krzywań zaczyna.
Witamy, jesteśmy koło Lipnicy Wielkiej, blisko granicy ze Słowacją. Mamy dzisiaj zamiar przejść żółtym szlakiem na takie wzgórze, co się nazywa Krzywań. Jesteśmy w ogóle z drugiej strony Tatr. Jeszcze kilka dni temu byliśmy po słowackiej stronie, a teraz jesteśmy od północnej strony. Wprawdzie na razie pogoda nie za bardzo coś się jeszcze wyklarowała. Jak
Ale ma się rozpogodzić, więc zapraszamy i go!
idziemy w takim razie w stronę Krzywania. Krzywań to wzgórze ma osiemset jeden metrów nad poziomem morza. Podejście nie jest wysokie. No i to jest taki szlak graniczny tutaj żółty wzdłuż granicy ze Słowacją. Będziemy szli w kierunku Babiej Góry. No ale na razie to nie ma widoków i w ogóle nie widać jej jeszcze. No zobaczymy. Wkrótce tu powinna pojawić się wieża widokowa. Dreptamy powolutku, ale samochody tu jeżdżą. Nie wiem, co tu jest, że tyle samochodów tu jeździ. Co chwilę dosłownie przejeżdża. No, doszliśmy do pierwszej polany, Marysina Piaskowa, inaczej polana, wieża widokowa pół kilometra. Jest wieża na horyzoncie. Pojawiła się nam Kotlina Orawska i Jezioro Orawskie, ale Tatr nie widać, dalej zachmurzone.
To jest jakaś, to jest jakaś lipa.
Piękne drzewo. To ja siadam w cieniu tej lipy i odpoczywam.
Orkiestra Górali. Posłucham tego na kontrabasie, bo jest młody. To ma lepszy słuch.
I przystojny.
To ma lepszy słuch. Wszystko wyrzeźbione w tym roku. dwa dwadzieścia pięć. Milutira.
To nic, idziemy na tą wieżę widokową. O, opisane wszystkie wierchy. Wieża zaliczona, tak?
Tak, ale wierzyliśmy, że będzie spokój, a nie było go.
Mhm.
No i dowiedzieliśmy się, że tu była wystawa, właściwie impreza, rzeźbiarze, którzy na bieżąco rzeźbili i zostawili te wszystkie rzeźby.
I to, to Słowacy, Słowacy.
Słowacy. No i zostawili te wszystkie piękne rzeźby po sobie. Ładne.
No to cóż, idziemy teraz żółtym szlakiem na ten górek, co się nazywa Krzywań.
No i tam na horyzoncie pojawia się właśnie Babia Góra, no ale dalej w chmurach jest. No i przegapiliśmy Krzywań, bo niestety żadnej tablicy tutaj nie ma. Ale to jest chyba ten punkt tutaj, według mapy, w tym miejscu, jak ten słupek pięćdziesiąt sześć. No tak to wszystko tu jest poznakowane, że w zasadzie nie ma informacji, że tu jest Krzywań.
Na Krzywaniu.
Smacznego.
Dziękuję. Nie na krzywy ryjemy.
I nie na mchu, <laughs> tylko na pod, podkładkach.
I nie nam chuja dali, bo sami sobie wzięliśmy
To ja coś powiem.
swoje pyszne kanapki. Mniam.
Pojedliśmy na tym Krzywaniu, na tym krzywym terenie, bo tu ciężko zauważyć, że to jest jakieś wzniesienie. Idziemy dalej.
Wyjechana droga. Nie zawsze jest lekko.
No i tak praktycznie cały czas mamy. No więc pojawiły nam się grzyby. O, to mamy kozaki, jesteśmy kozacy. <laughs> Cała armia kozacka. O, tu nam się ukrył jakiś rodzynek. Uhuhu. No. No i wychodzimy z lasu na jakąś polanę, w oddali słychać dzwonki.
Mamy piękny widok.
No w tle z Babią Górą.
Krówki się,
O, i niestety sam wierzchołek zakryty, no. Tak jak mówiłem. Nie będzie dzisiaj.
krówki się pasą, dzwoneczki brzęczą. Jest pięknie.
No, z Babią Górą w tle. Chociaż słabo ją widać. Po raz trzeci podchodzimy pod Krzywań. Czy ktoś to zrozumie? O, powoli będziemy kończyć tą wędrówkę. Zostało nam jeszcze około niespełna cztery kilometry. No, trasa niby łatwa, ale ścieżka mocno rozjeżdżona. No, teraz już wiecie, skąd tutaj takie mamy błoto. No jeszcze ze trzy tygodnie i to by było bardzo kolorowo, bo są ładne drzewa. Pewnie byłyby tu kolorki ekstra. No i nie wiem, czy uwierzycie, ale jesteśmy już przy wieży. A tutaj odbywa się dojenie krów zautomatyzowane, dojarki. Myśleliśmy, że to jakieś motory tu pracują. Proszę, pełna automatyka. Czeka w kolejce na dojenie. No i niestety Tatry nie wyłonią się nam dzisiaj. Nie będzie widoków. A tak sobie ostrzyłem apetyt tutaj na widoki na Tatry, żeby wam pokazać. No ale nie udało się.
Not today.
Ale humory dopisują.
Nie jest źle.
Nie jest źle.
Zawsze w górach można w jakiś sposób odpocząć.
Dokładnie.
Od codzienności chociażby.
To tyle na dzisiaj z tej naszej wycieczki. No niestety trochę widoki nam nie dopisały, ale ogólnie było w porządku, bez szału, ale nazbieraliśmy trochę grzybów, powdychaliśmy świeżego luftu, a szlak taki sobie, no, mogło być lepiej. Także dzięki za wszystko, za oglądanie z nami. No i do zobaczenia następnym razem. Albo i nie.
To jak to miało być? Na Krzywań idziemy, tak? Masz powiedzieć. Idziemy na Krzywań.
Tak, nie na krzywy ryj. Myślisz, że mogę zaczepiać Bysia? Cześć, Bysiu. Ale się ciebie boję.
Po nocach będzie mi się śnił ten Krzywań. <laughs> Tak w tej i we w te chodzimy na tą wybitną górę.